Cześć, ja jestem Iza Zabielska i ja jestem z pokolenia Z i dzisiaj mam przyjemność spotkać się z panią Basią.
Z panią Basią z pokolenia widzicie jakiego, nie trzeba mówić dużo.
I dzisiaj porozmawiamy o tym, co nas łączy, co nas dzieli, ale przede wszystkim dobrze zjemy.
Wszystko świeże, ładniutkie, piękniutkie, więc wybierzemy i coś ugotujemy.
Ja dzisiaj mam humor na owoce, ale nie powiem, co zrobię.
No, ja też nie powiem, co zrobię. Jak tajemnica, to tajemnica. Maszerujemy na ryneczek Lidla zrobić zakupy świeżych warzyw i owoców. Izy nie ma, więc powiem wam teraz, co dla niej przyszykuję, bo ona o tym w ogóle nie wie. Ja nie jestem wybitną specjalistką od kuchni i lubię przygotowywać rzeczy szybko, łatwo, zdrowo, więc myślę, że zrobię jej wrapa ze szparagami, z różnymi innymi dodatkami z tych pięknych warzyw świeżutkich, które są teraz, żeby to było lekkie, smaczne, szybkie, szybko przygotowane, więc wybieram sobie teraz szparagi i jadę dalej.
Wiecie, że mamy sezon na owoce, więc ja postanowiłam, że zrobię crumble z truskawkami i rabarbarem i pewnie do tego dorzucę borówki, a z reszty owoców myślałam, żeby zrobić koktajl.
No to Izuniu, do kasy, do kasy. Gdzie idziesz do tej?
Dobra, ja idę do tradycyjnej.
A ja do samoobsługowej.
Dobrze, do, do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Skończyłyśmy już zakupy. Ja właśnie wyciągam ostatnią rzecz i to są truskawki.
No, ja sobie też porządkuję swoje dary, które przywiozłam z Lidla. Musimy się brać za robotę, trzeba gotować. To właściwie czym ty się zajmujesz? Pytam, bo musimy się lepiej poznać.
<laughs> Zajmuję się w sumie kilkoma rzeczami. E, działam sobie w internecie, nagrywam jakieś treści, ale oprócz tego też pracuję nad swoją debiutancką płytą i też jestem tekściarką dla innego artysty, pracuję nad jego płytą, więc pracuję nad dwoma płytami naraz. A jeśli mogę spytać pani?
Co ja robię? Co ja robię? Ja to teraz jestem bardzo aktywną emerytką.
<laughs>
Taką co to? Gra w kabareciku, biega.
Nice. A pani używa social mediów?
O, zdziwi się. I Facebook, i TikTok, Instagram.
Nice. Owoce już mam i zabieram się za ciasto i pierwszym składnikiem jest masło, które musi być zimne. No ja zaraz się muszę zabrać za ugniatanie tego ciasta.
No, a ja w tym czasie obiorę sobie awokado. Muszę powiedzieć, że jak byłam w twoim wieku, to nawet pewnie nie znałam takiej nazwy yy, awokado. Teraz wiem, że jest pyszne i zdrowe.
Jak powinno się prawilnie jeść melona?
Naprawdę wspaniały teraz jest ten sezon i te młode ziemniaczki, i szparagi, i, i coraz więcej owocy.
Bardzo dobre. Nigdy w życiu nie włożyłam szparagów do wrapa i w sumie chyba zacznę. Rozmawiałyśmy o tym, że uważamy, że to, co na pewno nie dzieli, a łączy wszystkie absolutnie pokolenia, to jest właśnie jedzenie, wspólne, wspólne jedzenie, ponieważ jak się z kimś wspólnie je przy stole, to to nie jest tylko posiłek, to jest wspólna rozmowa, to jest wspólnie spędzony czas, często bardzo z najbliższymi osobami, nie zmieni.
Jedzenie, jedzenie. Tak. Oczywiście. No. No, a on się powiększa jeszcze wtedy, kiedy razem przygotowujemy to jedzenie, więc to też jest bardzo fajne.
Mm. No to prawda. Mm. Dobre.
Naprawdę.